Gość dnia.
We wtorek, 3 grudnia, naszym gościem jest Mariusz Chrzanowski, prezydent Łomży. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Kilka dni temu w mediach społecznościowych opublikował pan swoje zdjęcie z podpisem i z przypomnieniem, że minęło już 10 lat od kiedy został pan wybrany na prezydenta Łomży. Jaki był Mariusz Chrzanowski w 2014 roku, a jaki jest dzisiaj?
Szanowni Państwo, dekada od czasu, kiedy mieszkańcy Łomży zaufali mi. Wówczas jako 30-letni mężczyzna, osoba, która może wielu była nieznana, bo przez dwie kadencje byłem tylko radnym Rady Miejskiej w Łomży. Pełniłem oczywiście funkcję wiceprzewodniczącego Rady Miasta, ale wówczas też rozpoczynałem, można powiedzieć, taką swoją przygodę samorządową, bo pewnie 10 lat temu, w momencie, kiedy ubiegałem się o fotel prezydenta, pojawiało się też dużo, wiadomo, znaków zapytania, wszystko było nowe. Pamiętam też dobrze to kampanię, którą prowadziłem 10 lat temu, więc była to taka kampania spontaniczna, skupiona, skupiła się też wokół mnie nieduża liczba osób, która chciała mi pomóc, młodych osób zaangażowanych w życie miasta.
A właśnie, kto wtedy pana popychał, żeby podjąć taki krok, taką decyzję? Kto mówił, że tak, spróbuj, to może się udać?
To był bardzo dynamiczny okres, bo wówczas byłem, tak jak powiedziałem, radnym Rady Miejskiej w Łomży. Dałem się poznać oczywiście już części społeczeństwa miasta Łomży. Wówczas też byłem członkiem Prawa i Sprawiedliwości. I był to czas, kiedy w Prawie i Sprawiedliwości zaczęto zastanawiać się nad tym, żeby stawiać na młodych kandydatów w wyborach samorządowych. Stąd między innymi kilku takich kandydatów, jak chociażby kolega z Białej Podlaskiej, poseł Stefaniuk dzisiejszy, czy też prezydent Stalowej Woli, Lucjusz Nadbereżny, również ja. To były nowe osoby w tej polityce samorządowej, osób też zaangażowanych, skupionych wokół prawej sceny politycznej. I otrzymałem taką propozycję, żeby wystartować. Wówczas też można powiedzieć, że te wybory polegały na takiej dwubiegunowości, bo z drugiej strony był doświadczony polityk, były przecież wieloletni poseł, przewodniczący Komisji Finansów Mieczysław Czerniawski. Wówczas kandydując miał 66 lat, no i po drugiej stronie młody wówczas kandydat, o połowę młodszy.
O połowę młodszy, nawet więcej.
Dlatego to było bardzo ciekawe, chociaż pamiętam też bardzo dobra kampania, bo kampania, podczas której poznałem też wiele osób. Była to kampania, gdzie spotykałem się z mieszkańcami naszego miasta, którzy mieli też okazję w taki bezpośredni sposób mnie poznać i wówczas to, można powiedzieć, zaskoczyło wielu osób. Może nie spodziewali się niektórzy, że będę w stanie wygrać z tak doświadczonym politykiem, bo przecież wówczas też mówiliśmy o debatach, mówiliśmy też o spotkaniach merytorycznych. Wiadomo, tutaj ciężko było też mi porównywać się do osoby tak doświadczonej, z bogatym takim bagażem wiedzy ówczesnej jako urzędujący prezydent. Ja byłem wówczas tylko radnym, dlatego bardzo cenię sobie wówczas to rywalizację i też nawet to, co później po wyborach się wydarzyło, więc można powiedzieć w takiej zgodzie też ówczesny prezydent mi pogratulował i myślę, że tak powinno wyglądać.
I tak to trwa.
Tak.
Która kampania była najtrudniejsza?
Ciężko ocenić, tak jak mówię, pierwszą wspominam bardzo pozytywnie,
Kolejne już pewnie trochę mniej.
dlatego, bo była to kampania bardzo taka spontaniczna. Tutaj mieliśmy bardzo dużo pomysłów. Te pomysły chcieliśmy też bardzo szybko zrealizować. Mówię jako też grupa młodych osób zaangażowana w te wybory. Kolejna kampania na pewno była o wiele trudniejsza, bo kampania naznaczona tym, że wówczas już wystartowałem ze swojego komitetu. Myślę, że duża część mieszkańców pamięta tą sytuację, kiedy też ówczesna wiceprezydent, która otrzymała ode mnie duży wotum zaufania, wybierając ją na funkcję, tak zaszczytną funkcję, no też wystartowała przeciwko mnie, ale mieszkańcy Łomży po raz kolejny mi zaufali. Wygrałem wybory w drugiej turze. I ostatnia kampania tegoroczna, kampania, która myślę, że też w pewien sposób dla mnie jest bardzo ważna, bo kampania, podczas której udało mi się, gdzie mimo że wcześniej takich sytuacji w Łomży nie było, żeby prezydent wygrał po raz trzeci, więc można powiedzieć, że jest to historyczny sukces. I po raz też pierwszy w pierwszej turze, bo zawsze w Łomży od 2002 roku była druga tura. I dla mnie jest to niezwykle ważne, bo też to pokazuje, że udało mi się zbudować zaufanie społeczne wśród mieszkańców naszego miasta. I te działania, które były dotychczas realizowane, te, które będą realizowane, są akceptowane przez naszych mieszkańców, więc na pewno też ta ostatnia kampania, bo Niedawno ona miała miejsce, więc jeszcze można powiedzieć, że wiele osób ją ma przed oczami i w myślach, więc pamiętamy dokładnie, co się działo. Na pewno tak też to taki wyraz takiego też wzmocnienia i też myślę, że też uznania do tego, co udało nam się zrobić.
Co na przestrzeni tych 10 lat uważa pan za swój największy sukces, a co za największą porażkę, którą chciałby pan gdzieś schować na dnie szafy?
Pytanie, którego można się spodziewać podczas nawet ostatnich wyborów, kiedy takie pytania padały podczas debat, podczas spotkań, wówczas udzielałem odpowiedzi, że warto zastanowić się nad tym, jak Łomża wyglądała 10 lat temu. Przecież myślę, że dobrze pamiętamy Łomżę, która nie miała nowoczesnego dworca autobusowego. Dzisiaj to mamy centrum przesiadkowe. Pamiętamy przecież, jak wyglądała filharmonia kameralna. Pamiętamy, że jeszcze nie tak dawno była hala targowa na Starym Rynku, dzisiaj jest piękna hala kultury. Widzimy stary rynek, który też nabiera pięknych barw. Teraz już w okresie świątecznym myślę, że po raz kolejny tutaj rozbłyśnie i będzie dużo osób, które będą go odwiedzały. Pamiętamy też teren po środku Łomży, czyli teren w okolicach Kościoła Miłosierdzia Bożego. Dzisiaj mamy piękny park Jana Pawła, imienia Pawła II. Takich działań oczywiście było więcej, wystarczy popatrzeć, ile dróg udało nam się zrealizować, chociaż tak jak często rozmawiam z mieszkańcami, ta pamięć jest krótka, jeżeli chodzi o drogi, bo naprawdę w ciągu roku byliśmy w stanie, jak były uruchamiane programy, nawet kilkanaście dróg wyremontować, ale też przywykamy do tego dobra. Widzimy chociażby inwestycje w naszych placówkach oświatowych, nowe żłobki, widzimy przedszkole publiczne numer 5 oraz też perspektywę, która będzie realizowana, bo przecież otrzymaliśmy środki 30 milionów z Polskiego Ładu, więc kolejne inwestycje w szkołach. Jeżeli chodzi o największą taką porażkę, to myślę, że też kwestia zaufania do niektórych osób, bo tutaj jeżeli chodzi o te działania inwestycyjne, to myślę, że na przestrzeni tych 10 lat Łomża się zmieniła, co podkreślają chociażby i różnego rodzaju statystyki.
Tak.
Myślę, że też mieszkańcy w tych wyborach opowiedzieli się i stwierdzili, że chcą kontynuacji, ale jednak przez te 10 lat też sporo osób poznałem, zaufałem, do których tak naprawdę mówię, na pewno jest to pewien taki, można powiedzieć, w tym momencie porażka, tak, że
Niepotrzebnie pan zaufał?
czy niepotrzebnie
Zawiódł pan się na kimś?
ciężko na początku kogoś ocenić, tak, jeżeli kogoś zapraszasz do współpracy. Mi udało się też na przestrzeni tych już trzech kadencji budować to większość w Radzie Miasta, ale często można powiedzieć czasami tak, bo czasami kwestia chociażby czy to relacji, tak, służbowych w Urzędzie Miasta, tak, z jednostkami podległymi.
Czyli po prostu trochę czuł się pan oszukany przez tych ludzi?
Kwestia jest chociażby też najbliższych współpracowników, więc sporo takich zawodów było i myślę, że tutaj może nie jest to moją winą, bo człowiek stara się być też ufny do ludzi, no ale z drugiej strony czasami można mieć ogromny zawód i tutaj
A na kim najbardziej się pan zawiódł?
nie chcę akurat, bo myślę, że to też po dżentelmeńsku nie wypada podczas takiej rozmowy mówić o nazwiskach. Osoby, które też znają mnie bardzo dobrze. Myślę, że też śledzą to, co się w mieście dzieje. Są w łatwy sposób w stanie wychwycić te osoby, te nazwiska chociażby, które na przestrzeni tych 10 lat w pewnym momencie bardzo mocno mnie wspierała, a za chwileczkę akurat jakby z innej strony wiatr, można powiedzieć, no to stawały się po drugiej stronie barykady, więc to jest, ktoś powie, że to jest normalne w polityce, w samorządówce, tak? Ale z punktu widzenia takiego ludzkiego, no to jest na pewno trudno do akceptacji, bo ja jestem nauczony, że trzeba być wierny swoim zasadom i być uczciwym w stosunku do ludzi.
Skoro już o uczciwości zaczęliśmy mówić, będąc prezydentem trzeba też podejmować trudne decyzje i później brać za nie odpowiedzialność. To też nie jest łatwe.
To jest związane z podejmowaniem trudnych funkcji, bo wiele, wiele jest sytuacji w naszym mieście, które wymaga konkretnych, szybkich decyzji. Stąd między innymi ja wiele też tłumaczę, chociażby bardzo często przychodzą do mnie uczniowie szkół, przedszkoli, zadają bardzo dużo pytań pod kątem właśnie, co prezydent robi, czy prezydent to zrobił, prezydent tamto. Prezydent wokół siebie też musi zbudować grupę osób, do których ma zaufania. I to jest niezwykle ważne, ja to sobie bardzo cenię, bo prezydent się na wszystkim nie zna. Prezydent nie zna się na ciepłownictwie, na śmieciach, na działaniach społecznych. No nie jest tutaj osobą, która w mieście jest w tym temacie punktem odniesienia. Prezydent musi oczywiście podejmować decyzje, bazując na informacjach otrzymanych od najbliższych współpracowników, od innych osób. Samemu też trzeba czasami pewne informacje powziąć i wówczas podejmować decyzje. Oczywiście są działania, które ja sobie bardzo też cenię i bardzo lubię i bardzo mocno jestem w te działania zaangażowany, ale nie ma osoby, która się na wszystkim zna. W związku z tym istotne jest to, żeby mieć te zaufanie, o którym tak mocno dzisiaj mówię, żeby można było te skutecznie decyzje podejmować.
Jaki jest prezydent Mariusz Chrzanowski po godzinach w domu? Chociaż może to pytanie do żony.
Tutaj staram się aktywnie uczestniczyć w życiu rodzinnym. Stąd między innymi staram się, oczywiście jest to też niezwykle też trudne, żeby rozdzielić i pracę w urzędzie, i pracę, i dom, bo wiadomo, nawet często gdzieś, jeżeli się pojawi z rodziną, to też i mieszkańcy podchodzą, pytają o różne kwestie, ale ten czas dla rodziny, dla żony, dla dzieci, no jest niezwykle ważny.
Właśnie, i o to też chciałam zapytać.
Ja sobie go bardzo mocno cenię, dlatego staram się uczestniczyć we wszystkich aktywnościach, których oczywiście mam możliwość, rodzinnych, wspólnych wyjazdach, wyjścia do kina, zawody sportowe. Dla mnie to jest bardzo miłe i ja sobie bardzo też to cenię.
A trudno jest pogodzić funkcję prezydenta miasta i rolę taty i męża?
No na pewno nie jest to zadanie łatwe, bo jest to, można powiedzieć, nietypowa praca i dzisiaj w Łomży możemy sobie zadać pytanie, no ile jest takich osób, tak? No oczywiście są moi najbliżsi współpracownicy, którzy też wykonują swoje działania i też tę odpowiedzialność, współodpowiedzialność biorą, ale nie jest to na pewno też łatwe, bo też dzisiaj widzimy, jak wygląda i społeczeństwo, mamy społeczeństwo informatyczne i ten czas z rodziną jest niezwykle, niezwykle ważny, więc ja sobie go cenię, to co podkreśliłem i na pewno będę o to dbał, żeby kosztem właśnie nie było tutaj, że moja praca nie była kosztem rodziny.
Kończąc już nieco ten wątek, to pana ostatnia kadencja na fotelu prezydenta. Wiemy, że czas bardzo szybko leci. Kolejna funkcja też na P? P jak poseł?
Akurat jeżeli chodzi o funkcję, ja się nad tym nie zastanawiam, bo mieszkańcy zaufali mi, wybrali w tym roku po raz kolejny na funkcję prezydenta i na tym się skupiam. To, jakie będę kolejne funkcje pełnił, czy będę w ogóle pełnił, no to już jest kwestia, która jest gdzieś daleko w przestrzeni. Tutaj myślę, że ten czas, który poświęcam, ten czas, który te 10 lat, które też działam na rzecz lokalnego społeczeństwa i te lata, które przed nami będą dobre, a to, co będzie później, zobaczymy. Nie jest to, mówię, jakimś tutaj dla mnie ferworze przemyśleń teraz, co będę robił. Na pewno to, co pani redaktor mnie zapytała, na pewno jestem pewien, że tego czasu z dziećmi będę chciał, z żoną jak najwięcej spędzać chciał.
w przyszłości i też z racji tego, że jestem nauczycielem akademickim, to wiem, że to też jest to, co będę chciał dalej w życiu robił. A czy to będą kolejne jakieś funkcje publiczne, to tak naprawdę zależy od mieszkańców miasta, którzy dokonują wyboru.
Zatem podsumowanie tych 10 lat za nami. Przechodzimy do tego, co aktualnie dzieje się w ratuszu. Z Bankiem Gospodarstwa Krajowego podpisaliście umowę na pożyczkę wspierającą zieloną transformację miasta. No i to jest pożyczka na preferencyjnych warunkach, ale z drugiej strony ktoś może powiedzieć, znowu kredyt, znowu pożyczka.
I tu jest właśnie gra słów. W momencie, kiedy pojawia się hasło pożyczka, no może ktoś się zastanawiać, no zapożyczają się, tak? Ale z drugiej strony spójrzmy na to, że są to mechanizmy, o które bardzo zabiegają samorządy. Nam się udało bardzo szybko te środki pozyskać, bo na razie jest to 8 milionów na bulwary. W ramach tego mamy pożyczkę, która jeszcze w kwocie 5% będzie umorzona na koniec, więc też widzimy, że tutaj ta kwota zapożyczona będzie mniejsza. I po drugie też udaje nam się chociażby poprzez tą pożyczkę schodzić z kredytów w przyszłości, bo kredyty są oprocentowane, więc jest to dogodniejsza forma wsparcia. Tym bardziej warto o tym mówić, że jest to wsparcie, które jest dedykowane samorządom w ramach KPO, bo są to środki, są to mechanizmy Krajowego Planu Odbudowy, z którego mają korzystać samorządy i się zachęca samorządy do tego, żeby takie pożyczki brały, żeby mogły też samorządy inwestować, bo dzisiaj wiemy, jaka jest sytuacja w samorządach. Ja bardzo ubolewam i to wielokrotnie podkreślałem również na antenie Radia Nadzieja, że te wsparcie, które miało być ze strony rządu, no póki co jest dość słabym wsparciem, bo w tamtym roku otrzymujemy tak zwanej kroplówki samorządowej 35 milionów złotych. W tym roku nie. Czekamy na, z tego co ostatnio też informację otrzymałem, że minister finansów już podpisał to, ale jeszcze fizycznie tych środków nie mamy. W związku z tym jest pewna luka, którą też trzeba uzupełnić, żeby mieć środki, już nie mówię na wydatki bieżące, ale też na wkład własny. I między innymi ta kolejna pożyczka, którą też miasto od Banku Gospodarstwa Krajowego zaciągnie, będzie na wkład własny do chociażby takich inwestycji, na które mamy dofinansowanie, jak hala sportowa numer 9, czy też
Właśnie, bo trzeba pamiętać o tym, słyszymy.
boiska.
Tak, bo chciałam powiedzieć i pozwoliłam sobie przerwać, że często słyszymy, że na dane inwestycje jest dofinansowanie, jest wsparcie, ale ten wkład własny też jest potrzebny i trochę o tym zapominamy.
Oczywiście w przypadku Polskiego Ładu, bo tutaj duże środki, 30 milionów z Polskiego Ładu otrzymaliśmy, to właśnie dawny hotel przy ulicy Wesołej, szkoła podstawowa numer 10 Szatnie, szkoła specjalna, czy hala przy SP9. I w ramach tego wkładu własnego chcemy właśnie też wykorzystać tą pożyczkę z KPO, a chociażby ten wkład własny, który gdzieś był zabezpieczony w wieloletnim planie, przekazać chociażby na inne działania, które też chcemy podjąć. Więc jest to naprawdę forma atrakcyjna. Samorządy, tak patrząc nawet pod kątem medialnym, bardzo mocno też eksponują tą wiadomość, chociażby Białystok, który też w województwie podpisał chyba jako pierwszy, bo prezydent też bardzo mocno się tym chwalił. W związku z tym to pokazuje, że te mechanizmy są dobre dla samorządów. Może ta nazwa pożyczka nie brzmi zachęcająco, bo wiadomo, każdą pożyczkę też trzeba spłacić, tylko tu w tym przypadku spłacimy mniejszą kwotę. Ja pamiętam też, jak w momencie, kiedy były rozmowy na temat kredytów, że czasami warto wykorzystać ten moment inwestycyjny i nam w ostatnich latach udało się wykorzystać w wielu przypadkach te momenty inwestycyjne, kiedy trzeba było ten wkład własny chociażby znaleźć. Dla przykładu chociażby hala sportowa numer 7, hala sportowa numer 2, gdzie otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach Sportowej Polski na dwa zadania i wówczas te hale kosztowały ponad 7 milionów złotych. Połowę otrzymaliśmy z ministerstwa, połowę zapłaciliśmy z budżetu miasta. Dzisiaj, żeby wybudować halę, no to widzimy po szkole podstawowej numer 5, gdzie jest to 20 milionów złotych. Oczywiście to jest hala z szatnią, też przystosowania, adaptacja byłej hali, więc mówimy o szeregu innych działań, ale jest to kilkanaście, co najmniej kilkanaście milionów złotych. Dwukrotnie te ceny wzrosły, więc z punktu widzenia pożyczki, jeżeli to pożyczkę teraz miasto weźmie, to w tym czasie może dokonać inwestycji i wartość chociażby na przeciągu tych 20 lat, bo po 20 latach tą pożyczkę trzeba ostatecznie spłacić, nam się podwoi, jak nie potroi, a już w tym czasie mieszkańcy, dzieci mają możliwość chociażby korzystania z obiektów, które wybudujemy za tą pożyczkę, które, mówię, jeszcze w niepełnej wysokości musi być spłacona, bo jest umorzenie 5%.
Panie prezydencie, spoglądam na zegarek. Na Starym Rynku nasze oko cieszy już ogromna zielona choinka. Niedługo rozbłyśnie kolorowymi światełkami i także niedługo też iluminacje w Parku Jana Pawła.
Myślę, że już to da się już odczuć chyba, bo
Wchodzimy w taki okres świąteczny bardzo już.
i w radio, i też przecież i w telewizji, ale już i w mieście widać szereg iluminacji. Już te iluminacje, kto w ostatnim czasie był w parku Jana Pawła II, to widział, że już one się że już pracownicy rozkładają te iluminacje. Planujemy 5 grudnia wieczorem podłączyć iluminację w parku Jana Pawła II, tak żeby już w Mikołajki dzieci miały możliwość korzystania z tych atrakcji. Już też wczoraj pojawiła się choinka, piękna choinka przez pracowników MPGKiM. Wczoraj była stawiana. Też wokół tej choinki pojawi się już w tym tygodniu fontanna, która była też przecież w tamtym roku grająca fontanna. W porównaniu do tych iluminacji, bo te iluminacje będą tak, jak były w tamtym roku, będzie też oczywiście i karuzela, Miś Łomżatek, to zakupiliśmy śnieżynki na latarnię, po to też, żeby w obrębie Starego Rynku nadać takiego kolorytu, takiej barwy świątecznej. I to jest taka nowość, bo da się zauważyć, że na tych naszych latarniach te iluminacje, które były w ostatnich latach, no są to już iluminacje, które też mają kilkanaście, kilkadziesiąt lat, więc warto na pewno też tutaj trochę zmienić i 30, z tego co pamiętam, 7 takich śnieżynek w obrębie Starego Rynku się pojawi.
Ale nowością są także gwiazdy podczas sylwestrowej nocy. I drodzy Państwo, to nie będzie miłość w Zakopanem, a będzie chyba miłość w Łomży. Skąd taki pomysł?
To jest bardzo fajna promocja, którą teraz pani powiedziała, bo pamiętamy też te wielkie sylwestry, chociażby w Zakopanem, czy też w innych dużych miastach, gdzie
No, Sławomir to była gwiazda Sylwestra.
chociażby Sławomir to była gwiazda. Nam się udało też w porę zakontraktować Sławomira, bo wiedzieliśmy o tym, że raczej tak dużych imprez w Zakopanem nie będzie, więc też część, jeżeli wcześniej oczywiście się takie rozmowy toczy, to jest szansa na to, żeby zakontraktować taką gwiazdę. Już pewnie w tym czasie to byłoby niemożliwe, bo ci najlepsi wykonawcy mają już swoje miejsca, w których zagrają i te negocjacje, można powiedzieć, wówczas, kiedy jeszcze gorąco było w Łomży, to zostały pozytywnie zakończone i Sławomir wspólnie z nami przywita Nowy Rok, więc myślę, że na pewno jest to fajne wydarzenie, bo już Sylwester, i to też pamiętam 10 lat temu, gdzie w kampanii wyborczej wiele młodych osób mówiło mi, że w Łomży no nie ma miejsca, żeby wyjść w Sylwester, już nie mówię o jakichś tam dniach, miastach czy wydarzeniach. I wówczas pamiętam, że jak zostałem prezydentem, to nawet ten Sylwester w tym roku, kiedy zostałem prezydentem 10 lat temu, udało nam się w miesiąc zorganizować. No wiadomo, inna skala to była wówczas.
A ile będzie kosztował ten tegoroczny Sylwester?
Będziemy oczywiście w stanie powiedzieć to pod koniec, bo teraz oczywiście Są kwestie umów z wykonawcami. Wiadomo, że te umowy z wykonawcami, jeżeli chodzi o noc sylwestrową, są dwukrotnie droższe, jeżeli chodzi o każdy inny termin. Dla nas jest istotne to, że Sławomir zagra na naszej scenie, bo to też było ważne w doborze chociażby wykonawców, czyli na tej naszej mosirowskiej scenie, gdzie nie musimy dodatkowych kosztów ponosić, bo są wykonawcy, którzy na przykład nie chcą grać na małych scenach. I tutaj Sławomir spośród tych osób, które są znane i które gdzieś mają swoją renomę na rynku, dla niego nie było problemu zagrać na naszej scenie, więc to są dodatkowe koszty, które nie musimy ponosić. Oczywiście mamy też sponsorów, którzy wspólnie tutaj będą z nami ponosić ciężar tej nocy sylwestrowej, ale myślę, że pod koniec na pewno, kiedy już też będziemy w stanie określić, jaka to będzie suma. Tak jak mówię, główne to są wykonawcy, więc jeżeli wykonawca takiej skali jak Sławomir, w granicach te koncerty z jego 30-40 tysięcy w sezonie, no to trzeba sobie pomnożyć razy dwa i mamy sumę, która kosztuje tutaj miasto i oczywiście współorganizatorów. Pozostałe dwa zespoły, Topki i Bajorek, no to są oczywiście dużo, dużo mniejsze sumy.
No i tak świątecznie dzisiaj kończymy naszą rozmowę. Prezydent Mariusz Chrzanowski był naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Nasz gość dnia.